Nie mucha do garnituru i nie mucha w sensie minister, mucha, ale nasza, pielgrzymkowa, zwykła. Gdzie pójdzie, narobi ta mucha.
Kiepskiego oglądasz.
Różnił się mucha od kiepskiego bardzo, bo był mniej inteligentny. I nic mu nie pomogło, nawet y, pastelki z krzyżykiem. Lizokordina, na, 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 na. Mucha, wiem, to tobie nie zaśpiewam. Nie, to nie. Mucha była też w płynie, czyli muchozol, do nabycia w sklepach P S S Połem. Za jedyne trzynaście pięćdziesiąt.
Bez wad.
Bez wad.
Bez wad, ty.
Ty. To masz weź tak ona.